Punktualnie o 9:00 zaczęło się. Największe zamieszanie odbywało się pod bramą chorzowskiego zoo. Były koncerty,
3, 2, 1, 0,
był bieg Policz się z cukrzycą
Nie wziąć udziału w tym biegu to byłoby nieporozumieniem z mojej strony, dlatego przyjechałem specjalnie, wcześniej wstałem i jestem, no bo to jest fajna impreza.
i wreszcie, a może przede wszystkim, licytacja unikatowych przedmiotów. Chorzów wystawił malucha w barwach orkiestry, a honorowy chorzowianin bilet do europejskiej stolicy.
Bo w tym roku finał także w Brukseli, ale ja wolałem być tutaj, w moim rodzinnym Chorzowie.
Punkt kulminacyjny nastąpił wieczorem. Najpierw na scenie pojawił się Fil.
O godzinie 20 14 samochodów z 14 miast tworzących metropolię Silesia za pomocą samochodu specjalnego SH-66 zostanie to światełko wywiezione do góry i 13 pozostałych samochodów podświetli za pomocą masztów oświetleniowych.
Wreszcie wybiła 20.
Gra orkiestra Owsiakowa skąd? Ze Śląska, z Chorzowa.
Wszyscy byli zgodni. To było wielkie przedsięwzięcie organizacyjne.
To jest logistyka zrobienia koncertu, dodatkowych świateł dla telewizji, dodatkowych atrakcji także dla telewizji. I to wiadomo, że tu musi się sprężyć jakby lokalni rządzący, czyli muszą wyrazić też chęć, ochotę, wydać nawet na to pieniądze.
Kiedy Chorzów dowiedział się, że zorganizuje finał WOŚP, Andrzej Kotala był jeszcze prezesem WPKiW. W dniu finału był już prezydentem Chorzowa.
Niewątpliwie jest to dla nas wielkie wyzwanie, wielkie wydarzenie. Jest to okazja, aby pokazać, że Chorzów jest w stanie coś takiego zorganizować.
Finał na Śląsku mógł się odbyć już w ubiegłym roku.
Rok temu próbowaliśmy zrobić to, ale wtedy prezydent Katowic jakby <laughs> nie do końca uważał, że kopalnia jest symbolem Śląska. Kiedy jesteśmy na Śląsku, a jest to region niezwykle ważny i taki po prostu autonomiczny niemalże, no to musi być w kopalni.
Wreszcie padło na Chorzów. Katarzyna Sobstyl, prezes ruchu, nie ukrywa, że stało się to dzięki współpracy orkiestry Owsiaka z klubem.
Czuję się takim z Jurkiem razem takim małym inicjatorem tego finału w Chorzowie.
Pomysł na rozpoczęcie był prosty. Dyrygent wsiada do górniczej windy w Zabrzu, ale na powierzchnię wyjeżdża już w Chorzowie. O tym, czy to się udało, chwilę po imprezie mówiła nam Alina Zawada, dyrektor Morisu, głównego organizatora chorzowskiego finału.
To było bardzo wiele czynników, które złożyły się na to, że w tej chwili wydaje mi się, że mogę powiedzieć, że naprawdę impreza się udała. A jeszcze będę bardziej zadowolona, jeżeli się okaże, że faktycznie dużo pieniędzy zebraliśmy. My jako Chorzów i my jako województwo śląskie.
Kiedy w parku trwał owsiakowy show, w sztabach liczono pieniądze.
Ile było w waszych puszkach?
U mnie było 314,35.
207,72.
Oprócz pieniędzy każdy sztab liczył na to, że uda się ich nazbierać więcej niż przed rokiem.
W zeszłym roku zbieraliśmy 7113 groszy.
Czy rekord padnie? Nie wiem. W tamtym roku było chyba przeszło 17, na ten moment mamy około 16 tysięcy, a mamy jeszcze do rozliczenia około 20 paru puszek. To wszystko zależy od tej ostatniej dwudziestki.
W tym roku w Zespole Szkół Technicznych i Ogólnokształcących nr 3 nazbierano 22 tysiące złotych. W ZSTIO nr 1 zebrano ponad 13,5 tysiąca, a w gimnazjum nr 8 niecałe 12 tysięcy złotych. W sumie chorzowskie sztaby nazbierały dla orkiestry do puszek 47 300 złotych. W tym roku sprzęt Fundacji Jurka Owsiaka trafi m.in. do Chorzowskiego Centrum Pediatrii i Onkologii. Orkiestra pomaga szpitalowi dziecięcemu od ponad 13 lat.
Na początku były to pojedyncze dary, a obecnie od kilku lat współpracujemy bardzo ściśle. Dary są coraz większe, coraz bardziej wartościowe i sprawiają nam coraz większą radość.
W ubiegłym roku chorzowski szpital otrzymał bardzo wysokiej klasy aparat USG o wartości 0,5 miliona złotych. Były też cyfrowy aparat rentgenowski, który kosztował 1,5 miliona, kardiomonitory, inkubatory i sporo innych urządzeń.
No nie sposób wymienić tak z pamięci wszystkich tych sprzętów.
Paweł Mikołajczyk, Chorzowianin TV.